A więc widzowie, dzisiejszy film będzie bez przywitania. Nie, nawet nie zwracajcie uwagi na to mój ryj. To nie będzie face reveal ani, nie wiem, nigdy, praktycznie. Nie będzie face reveal raczej nigdy, ale karuzela spierdoksenia, czas start, ponieważ Wazonix dzisiaj o godzinie nie wiem której dał film Sergiusz kontra Wazonik, #2. Oczywiście mnie to cieszy, bo kontencik, wiecie, wyświetlonka, łapki w górę, subskrypcje, <laughs> Jezu, jest taki subskrypcje, ale co tu się dzieje pod tymi komentarzami po jakichś kilkudziesięciu minutach, to jest fajna patola do przeczytania. Niedawno chyba jeszcze był film, nie wiem, czy on dalej, znaczy komentarz.
Ja robię za trzeci raz.
On dalej jest, tylko chłop go zmienił na cringe, cringe, nie wiem, no dostałem emotka i kurna, to je on, no to nie jest wcale takie cringe'owe ten film. Porównując do twoich filmów są dwa razy lepsze. Kiedyś nasza wspólna i tutaj telewizji musiała się też odpalić, co jest bardzo fajne, bo kontencik. W ogóle tu mi się instaluje na PGS-ie Car Mechanic Simulator, będzie odcinek może jutro albo pojutrze. Mam nadzieję, albo live'ik. Kiedyś to była nasza wspólna republika, teraz nie więc mi nie zrobi. A, dobra, bo tutaj kurde nie zrozumiałem. Jeśli masz o lajki, a to nie jest niefajne. To jest bardzo fajne, bo dostajesz darmowy content i darmowe lajki, to jest bardzo fajne. A Imperial to sam możesz tylko pomarzyć. Tak. Jeśli jesteście w innym uniwersum, to nie muszę marzyć. To, że jestem w innym uniwersum, to nie znaczy, że zniknął mój kraj na świecie w Europie. Ale ja tak zrobię, ahaha. Też mój nie zniknął. A ja zniknąłem z YouTube'a na jakiś czas i z Discorda. No i generalnie to będzie chyba kolejne odcinki z tej dramy już. Trzeci odcinek, a może nawet dwa kolejne się wyświetlą, nie wiem. Mam nadzieję, że nie, bo nie potrzebuję aż takiego dużo kontentu. Ale jest to tyle. Chciałabym wam podziękować za oglądanie tego filmu. Dajcie łapkę i suba z dzwonkiem, żeby wkurzyć jeszcze bardziej telewizję z żebrem o lajki. I cześć! Sorry, że jeśli taki mam fajny humor, ale po prostu mam bekę z tego wszystkiego. Teraz tak na serio, cześć. Narka. Do jutra. Albo nawet do dzisiaj.